W piątek, 1 marca, swoich kandydatów w wyborach samorządowych w Krakowie zaprezentowała partia Lewica Razem. 6 kandydatek i jednego kandydata przedstawiła Daria Gosek-Popiołek. Posłanka z Krakowa liczy na to, że wszyscy zdobędą mandaty, a partia utworzy swój klub radnych w Radzie Miasta Krakowa.
W Krakowie, jak chyba w żadnym innym mieście, potrzebna jest zmiana. Potrzebne jest to, by Rada Miasta odzwierciedlała to, jakie jest miasto, jacy są jego mieszkańcy. Dlatego my stawiamy na ludzi młodych, ale na ludzi odpowiedzialnych i kompetentnych. Nasze kandydatki mają już 24 lata, zdecydowały się wybrać Kraków do życia albo mieszkają tu od wielu lat. Tak mniej więcej sytuujemy się w przedziale między, nasze kandydatki sytuują się w przedziale między 24 a 30 kilka lat, bo taki jest Kraków. To są osoby, które znają to miasto, które wiedzą, z jakimi problemami borykają się najmłodsze pokolenia i które będą to uwzględniać w różnych politykach miejskich. Nie ukrywam, że naszym celem jest stworzenie w Radzie Miasta klubu Razem. Chcemy w ten sposób mieć wpływ na to, jak wygląda polityka miasta, jak realizowane są konkretne działania i prezydenta, i jego współpracowników. I myślę, że jest to bardzo realny cel.
W briefingu wziął udział przewodniczący partii Adrian Zandberg, który podkreślił, że w tak młodym mieście jak Kraków czas na zmianę pokoleniową w samorządzie.
W Krakowie, tak jak w wielu miastach w Polsce, jest potrzebna w samorządzie zmiana pokoleniowa. Bo no naprawdę sytuacja, w której co trzecia osoba na ulicy ma 20 kilka lat. Przecież Kraków to jest młode miasto, a miejscy rajcy to są głównie panowie przed 60. No to nie jest okej, to nie jest dobra reprezentacja mieszkańców, mieszkanek. Ja mam nadzieję, że lista społeczników, z której startują kandydatki i kandydaci razem, wejdzie szeroką ławą do Krakowskiej Rady Miasta właśnie po to, żeby w końcu głos młodego pokolenia, żeby głos kobiet, żeby głos zwykłych ludzi, zwykłych mieszkańców w końcu w Radzie Miasta wybrzmiał i był słyszany.
Na spotkaniu zaprezentowali swoje najważniejsze postulaty, z którymi idą do wyborów.
Kocham to miasto. Uważam, że jest piękne, choć byłoby piękniejsze, gdyby każdy miał gdzie mieszkać. Średnia cena metra kwadratowego wynosi już prawie 14 tysięcy złotych, co oznacza, że zarabiając średnią krajową musimy pracować 2,5 miesiąca, aby kupić sobie taki kawałek podłogi, na jakim stoję w tej chwili. Jest to absurd.
Priorytetem jest szybka i sprawna komunikacja szynowa, jednak musimy pamiętać o tym, że nie wszędzie ta szybka komunikacja szynowa dotrze, dlatego zamierzamy wprowadzić wszędzie, w każdy rejon miasta docelowo autobus.
Zdrowie psychiczne młodych znajduje się w katastrofalnym stanie. Nie możemy pozostawić ich samym sobie, dlatego wybudujemy centra zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży.
Kandydaci Lewicy Razem znajdą się na listach Komitetu Kraków dla Mieszkańców we wszystkich okręgach w mieście. Wybory samorządowe odbędą się 7 kwietnia.
Myślę, że to słońce, które wyszło w trakcie konferencji prasowej, to jest dobry omen, więc szanowni państwo, koniecznie idźcie na wybory i głosujcie na kandydatki, na kandydatów z Razem, na liście społeczników, na liście Krakowa dla Mieszkańców.